Cześć widzowie! Dzisiaj gramy w Murder i w ogóle się nie możemy zatrzymać. Czas start.
Ooh, that's a good one.
Na czerwonym możemy stać. Ale na innych kolorach nie możemy. Czerwony jest odpowiedni.
Okej. Okej, to jest od razu.
Ale tutaj też jest szary taki, taki, tutaj są jeszcze szare kropki. To tak na nich stoimy.
Em, To będzie, to będzie trudne, to będzie trudne, powiem tyle.
No.
No, będzie na pewno trudne.
Damn.
Pozdrawiam szeryfów na telefonie.
Czyli mnie.
<laughs> Ja gram na komputerze.
I ja, ja też, ja też, ja też mam załamki.
Ja jestem to szeryf, bo ja jestem murderem.
O, jest czerwone.
Nie jestem.
Czyli można stać na czerwonym?
Zabij mnie.
Można stać na czerwonym.
Można, bo wtedy e, można stać w miejscu.
Ej, to kino to jest idealne miejsce. O Matko Boska.
O, wbił mój...
O, tu...
Wbił... Wbił Karolek. Kato, Karolek zabi. Zabij Karolka. Karolka.
To nie fair, bo ja nie mogę ani kamerki, ani się nie mogę ruszyć.
Przepuść mnie.
O, teraz mogę dopiero. Więc to było nie fair.
Jest
Szeryf, zabij mnie.
Kurde, wywaliło mnie z gry.
Dobra, zajmij, bo jak mi telefon wygląda.
Dobra, jak wy nie chcecie.
Pomocy!
Ej, bo mi się...
O, co jest?
Ej, mi samo W klika, ja chciałam iść do tyłu, ja sama chodzę, no to łatwo. Ej, ja sama chodzę, ja nie klikam.
E, pomocy. Ja tu, ja tu przestałam, ja całą rundę siedziałam w kinie.
Ała, jak ja mam lat? Się
O Matko Boska. Czemu to jest takie trudne? Wiecie, jakie mapy są do tego najlepsze? Mansion albo House właśnie. House ma czerwony, więc będzie najlepszej.
House najlepszy.
Trochę bez sensu
Bo jest
Ja mam
według mnie, ale no.
czerwony i możemy się zatrzymywać.
Ogólnie to poświęcam lekturę tylko dlatego, żeby grać z bambuczką, bo tak.
No.
Nie, nie chce mi się tego czytać, jest tak nudna.
A jaka lektura? Jaka?
E, czekaj, bo nie znam nazwy. Felix, Net i Nika.
O, znam, ale szczerze mi się nie podoba.
Ja będę strzelać. Uwaga, bo ja stąd będę strzelać.
To ja będę stać na
Albo że... Z...
Będzie się, ja chcę umrzeć.
czerwonym dywanie.
Bambuczka,
Co?
a ty grasz na komputerze, nie?
No.
No to jak chcesz wyjąć pistolet, nie musisz klikać tam na dół, tylko możesz kliknąć jedynkę i jest łatwiej.
A wiecie, że ja chyba wiem, kto jest? Bo ta typiarka w żabkę to ona za każdym łazi.
Ktoś mi poratuje. W... Ktoś mi da chociaż dwa gigabajty internetu.
Murder! Bambuczka, Karolek to murder.
Oh god. Ej, gdzie ja mam iść?
Can you help me?
Karolka, muszę strzelać.
Ej, gdzie iść?
Huh?
Aha.
Przynajmniej to mi ułatwia troszkę to na...
A, ej, bo tu jakaś osoba z...
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Ej, mam pytanie, czy na spawnie można stać? Już im daję.
Na czerwonym można stać, ale tak to cały czas biegać.
Nie.
Karolek jest.
No wiem, ja to już mówiłam.
Why are you running? Why are you running?
It was at this moment that he knew.
Hackerman. He's the most powerful hacker of all time.
A wiecie, co jest najlepsze? Że możesz na drabinkach stać.
No, ja jestem na drabince właśnie.
Jezu, ej, bo ta żabka taka, ona mnie, ona mnie zablokowała i przed nią prawie stanęłam.
Wiem, mi- ja, ja ten, mi się czasem klawiatura tak zacina.
Jezu.
I nie możesz biegać.
A few moments later.
Bambuczka, ty zostałaś z nim.
Jak to jest mordercą naprawdę? Kto naprawdę jest mordercą?
Uważaj, bo on umie bardzo dobrze rzucać. W środku jest gdzieś tam.
W środku tam jest pistolet.
Naprawdę on umie bardzo dobrze rzucać? Karolek, Karolek, Karolek.
No, nie
Nieznośny jest Karolek. Nieznośny jest. Pamiętaj, jesteś nieznośny.
Emotional damage! Oh no.
Need backup.
Oh my god, beautiful!
Ladies and gentlemen, we got him.
Pa widzowie.